Kiedy ktoś spyta przeciętnej osoby o na przykład typową spółkę z polskiej giełdy, to pewnie ktoś odpowie na przykład Orlen, albo PKO BP, albo Dino, czy jakaś inna wielka spółka, na przykład KGHM. Ale oprócz tych spółek dużych są też spółki mniejsze. Tutaj mówiąc o spółkach mniejszych, nie mam na myśli jakichś takich totalnych mikrusów, ale spółki z tych niższych indeksów, chociażby mWIG40, sWIG 80 czy jeszcze trochę mniejsze. I pytanie, czy warto też się nimi zainteresować. Przyznać, że robiąc tę prezentację, tworząc tę prezentację, no, zorientowałem się, że ja świetnym reżyserem nigdy nie będę, no bo reżyser daje jakiś taki hak, później buduje napięcie i na końcu jest rozwiązanie. A tytuł tej prezentacji to, czy warto inwestować w mniejsze spółki, dlaczego tak? Więc można powiedzieć od razu spoiler, czyli tak. Więc no, Nolanem nigdy nie będę, ani żadnym innym Woody Allenem, ale myślę, że muszę się z tym jakoś pogodzić. W każdym razie dzisiaj właśnie porozmawiamy o tym, czy rzeczywiście i dlaczego tak warto zainteresować się tymi trochę mniejszymi spółkami, nie chcę powiedzieć tymi właśnie spółkami bardzo małymi, ale tymi spółkami trochę mniejszymi z tych mniejszych indeksów. Od razu tutaj chcę też powiedzieć, że raczej te małe spółki z indeksu New Connect o kapitalizacji 10, 15, 20 milionów, one są dosyć mocno problematyczne, więc bardziej mając na uwadze mniejsze spółki, chodzi mi właśnie o te spółki z mniejszych indeksów. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, no to jeszcze partner odcinka, a partnerem jest firma XTB i jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub w ETF-y, to w XTB do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%, więc myślę, że jest to ciekawa oferta. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę. A biorąc pod uwagę to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, no to właśnie te inwestycje w mniejsze podmioty. No i jeszcze raz chcę podkreślić, mniejsze podmioty, co mam tutaj na myśli? Nie mam absolutnie na myśli tych takich ultra mikrusów z New Connect o kapitalizacji kilka, kilkanaście milionów, bo tam płynność jest zazwyczaj tragiczna. I myślę, że jako taki inwestor indywidualny, który dopiero zaczyna, raczej takie spółki warto omijać, przynajmniej na początku. Raczej mam tutaj na myśli właśnie te mniejsze indeksy, czyli wszystkie oprócz WIG-u 20, czyli tych 20 największych spółek, no bo tak naprawdę biorąc pod uwagę gospodarkę, bardzo ważne dla gospodarki są właśnie te mniejsze spółki, te podmioty prywatne, zazwyczaj te mniejsze spółki to są też podmioty prywatne i biorąc pod uwagę tak naprawdę naszą gospodarkę, no Patrząc na jakiekolwiek tutaj wpływy z podatków, no to zdecydowana większość to są właśnie misie, czy małe i średnie przedsiębiorstwa i zazwyczaj to są firmy, które nie są na giełdzie, no bo wśród tych misi tak naprawdę są też mikroprzedsiębiorstwa, ale jakby biorąc analogię do giełdy, myślę, że właśnie dużą część ciekawych spółek mamy właśnie w tych spółkach mniejszych i warto się nimi zainteresować. Taki jest tak naprawdę cel dzisiejszego naszego spotkania. Pytanie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te małe i średnie spółki? No, to są oczywiście spółki, które zatrudniają mniej osób. Też patrzę na to przez pryzmat wzrostu pensji minimalnej, no bo jednak wiele spółek pokazuje, no wszystkie spółki pokazują w raportach finansowych, jak to wygląda, jeżeli chodzi o koszty i koszty chociażby wynagrodzeń. Więc jeżeli mówimy o tym, że koszty wynagrodzeń są bardzo wysokie, no to w przypadku rosnącej pensji minimalnej one będą jeszcze wyższe, bo nawet jeżeli nasi pracownicy nie zarabiają minimalnej, to i tak to wszystko później idzie w górę, to znaczy ludzie, którzy zarabiają więcej, też chcą zarabiać więcej, no bo jest podwyżka dla tych ludzi, którzy zarabiają od nich mniej i wtedy jest takie spłaszczenie tych wypłat, więc to jest, myślę, że logiczne. No tutaj jest pewien problem odnośnie chociażby globalizacji, bo jednak mamy do czynienia z tą globalizacją, mamy do czynienia z tym, że powstają to coraz to większe molochy i one, nie ukrywajmy, mają swoje przewagi. Tutaj, żeby nie być gołosłownym, podam taki przykład. Jest jedna spółka z polskiej giełdy, już może nie będę mówił nazwy, ale widziałem wywiad z prezesem tej spółki i ten prezes spółki opowiadał o takiej sytuacji, że pojechał do Chin, no, poleciał do Chin pewnie, a nie pojechał, poleciał do Chin i rozmawiał z takim swoim odpowiednikiem w Chinach, czyli z prezesem takiej samej spółki, znaczy spółki z tego samego tu chińskiej. No i tak rozmawiałem i ten Chińczyk się pyta go, a jak duża jest ta twoja spółka, ile ty masz tam osób? No i ten Polak mówi, że no my mamy w Polsce taką średnią spółkę, zatrudniamy tam około 100 osób. A ten Chińczyk wtedy, znaczy ten Polak też się spytał tego Chińczyka, jak to u nich wygląda. On mówi, no ja też mam taką średnią firmę w Chinach, zatrudniamy 80 tysięcy osób. No i to jest też dosyć istotny problem, że jednak są kraje, w których zupełnie inaczej podchodzi się do średnich przedsiębiorstw, tak? No bo tutaj oni i jeden i drugi nie uważał, że w skali swojego kraju ma jakieś wielkie przedsiębiorstwo, no a mówimy o naprawdę potężnych różnicach między jednym a drugim. I to jest, trzeba przyznać, pewien problem, tak, że mamy do czynienia z tym, że często te spółki mniejsze, one sprzedają na cały świat i muszą też konkurować z innymi firmami z całego świata, no chociażby z takimi chińskimi, które mają kilka albo kilkanaście, bądź kilkadziesiąt razy na przykład więcej pracowników, którzy mogą płacić mniej, więc pamiętajmy o tym, że jeżeli mówimy o tych spółkach mniejszych, tutaj nie ma jakiegoś żadnego handicapu, nie ma jakiegoś takiego plusa ze względu właśnie na to, że spółka jest mniejsza.
Tak naprawdę ona na tych samych zasadach rynkowych konkuruje z innymi podmiotami z całego świata. Oczywiście no, zależy, gdzie sprzedaje, tak? Czy jest eksporterem, czy jest importerem. No i patrząc na jakieś poszczególne branże, myślę, że w tych mniejszych, mówiąc o tych mniejszych spółkach, mam na myśli raczej prawie wszystko oprócz banków. No patrząc na WIG20, no to mamy tam dużo, dużo banków i te spółki no nie zaliczają się do tych mniejszych. Też odliczyłbym właśnie te wszystkie z WIG-u 20, czyli oprócz banków na przykład jest chociażby KGHM czy Orlen, ale z wszystkich branż, ja tutaj nie chciałem podawać jakiejś konkretnej branży, bo tak naprawdę w każdej branży znajdziemy te mniejsze przedsiębiorstwa, które są na naszej polskiej giełdzie, więc wybór jest naprawdę bardzo, bardzo duży. I pytanie odnośnie zalet inwestowania w takie mikrusy, małe, średnie spółki jest to, że tam jednak mamy zawsze do czynienia z potencjałem mocnego wzrostu wyników. To znaczy łatwiej jest zwiększyć sprzedaż spółce, która ta sprzedaż ma na przykład na poziomie 5 milionów, niż takiej, która ma na poziomie 5 miliardów. Jednak mówimy tutaj oczywiście o procentowym zwiększeniu, nie nominalnym, tak? Czyli w największym skrócie, jeżeli mam sklep jeden i wybudowałem drugi, powiedzmy, że on sprzedaje dokładnie tak samo, no to można powiedzieć, że zwiększyłem swoją powierzchnię o 100%, jeżeli te sklepy są powiedzmy takie same. Ale jeżeli na przykład mam 10 sklepów i jeszcze wybuduję też kolejny jeden, no to ten procent już jest dużo, dużo mniejszy. Mimo tego, że nominalnie teoretycznie w dwóch przypadkach urośliśmy tak samo, to procentowo w tym drugim przypadku dużo, dużo słabiej, więc inwestorzy często patrzą na ten wzrost procentowy i w spółkach mniejszych ten wzrost procentowy jest łatwiejszy, wysoki wzrost procentowy jest łatwiejszy do uzyskania. Druga sprawa to jest to, co myślę, że każdy, kto pracował w korporacji, zauważył, że jeżeli jest jakaś decyzja, to ona musi przejść na przykład przez, nie wiem, jakiegoś lidera, ten lider musi do jakiegoś dyrektora to powiedzieć, ten dyrektor do jakiegoś zarządu i tak dalej, i tak dalej. I tych szczebli po drodze jest 15 albo 15 tysięcy. W takich mniejszych spółkach bardzo często jest tak, że pracownicy na przykład znają prezesa i bezpośrednio mogą do niego pójść, albo ewentualnie jest powiedzmy jedna osoba pod nim. Dzięki temu te decyzje są szybciej podejmowane, dzięki temu te spółki są bardziej elastyczne, szybciej mogą dostosowywać się do warunków i to jest, myślę, że bardzo duża przewaga właśnie tych małych spółek. I ja jako inwestor też dostrzegam taką przewagę jak słabsze pokrycie analityczne. Umówmy się, jeżeli analizujesz Orlen, to prawdopodobnie to, co ty sobie wyczytasz w tych raportach, to już praktycznie wszyscy najważniejsi analitycy, najważniejsze biura analityczne już dawno wiedzą, bo dokładnie prześwietliły spółkę z każdej strony, dokładnie prześwietliły rynek z każdej strony.
Ale nie wszystkie spółki mają pokrycie analityczne, to znaczy tacy analitycy na przykład z zagranicy raczej interesują się tymi spółkami z WIG-u 20, bo tam jest duża płynność, czyli tam oni mogą wejść kwotą powiedzmy, nie wiem, 100 milionów dolców i bardzo łatwo z tej inwestycji wyjść. W mniejszych spółkach to jest nierealne, dlatego też ta płynność jest istotna i fundusze duże na przykład patrzą na płynność. Więc jeżeli mamy takie mniejsze spółki, one nie są tak dobrze pokryte analitycznie. Więc my tutaj jako inwestorzy możemy dostrzec pewne przewagi, których rynek jeszcze nie dostrzega. W przypadku dużych spółek jest to, myślę, że bardzo, bardzo problematyczne. No patrząc na polską giełdę chociażby, to przez te ostatnie lata rzeczywiście te mniejsze spółki dawały fajniej zarobić niż te spółki duże, chociażby patrząc w perspektywie ostatnich 5 lat, jak to wyglądało. Jeżeli chodzi o SWIG 80, to dał 100% zarobić, a WIG20 tylko około 5, mWIG 40 niecałe 50, więc widzimy, że jednak te spółki mniejsze dają zarobić lepiej w dłuższym terminie. W perspektywie roku zauważmy, że tutaj już WIG20 jednak dał zarobić więcej niż na przykład SWIG 80, chociaż dalej mWIG 40, czyli dalej te trochę mniejsze spółki wiodą prym, ale jednak widzimy, że duże spółki też dały zarobić. No to się wiązało z wyborami raczej, ja uważam to jako anomalię, a nie jako stałą tendencję, więc gdybym brał pod uwagę dłuższy termin, to jednak patrzyłbym na te mniejsze spółki i też tutaj po maksie, jeżeli damy, to widzimy, jak to wygląda, że jednak WIG20 jakoś bardzo dobrze nie daje zarobić w stosunku do innych spółek, mniejszych spółek, oczywiście w tym długim, wieloletnim terminie. Więc ja patrząc na ten termin kilku, kilku lat, jednak patrzę bardziej przychylnym okiem na te mniejsze podmioty. Ale oczywiście są też tam ryzyka. O tym sobie trzeba jasno powiedzieć. Po pierwsze, jest ta wyższa zmienność. No jak mówiłem, tam te decyzje podejmowane są szybciej, ale też ta zmienność na tych walorach może być większa. To trochę jakby jest skorelowane z trzecim tutaj punktem, czyli niższą płynnością. No niestety, ale w tych mniejszych spółkach na polskiej giełdzie często płynność jest bardzo niska, czyli jeżeli wchodzi jakiś większy inwestor kwotą 200-300 tysięcy złotych, to może ten kurs spółki pójść dosyć mocno w górę. Jeżeli ktoś wchodzi kwotą 200 tysięcy złotych w Orlen, to ten kurs tego nawet nie odczuje w żaden sposób. Ale w tych mniejszych spółkach już tak. Więc ta niższa płynność jest istotnym elementem, który powinniśmy brać przy okazji właśnie takiej analizy. No bo pytanie, czy jeżeli coś się będzie działo złego w spółce, czy będziemy w stanie bardzo szybko z niej wyjść. No i teraz, jeżeli dzienne obroty są na poziomie 70 tysięcy, a my to mamy 100 tysięcy, to rzeczywiście może być to problem. I tutaj o tym też należy pamiętać. Myślę, że warto patrzeć, jakie są te średnie obroty z dnia, chociażby na bankierze jest to ładnie, ładnie pokazane. I też problemem może być ewentualne problemy z dostępem do finansowania. Też taki czynnik, który ja tutaj nie opisałem, ale myślę, że on też jest dosyć istotny, czyli To, że takie spółki mogą zbankrutować, a wiele spółek państwowych, nie chcę powiedzieć, że nie może zbankrutować, ale jest to bardzo, bardzo trudne. No bo jeżeli będziemy mieli do czynienia z tym, że coś się będzie działo z górnictwem, to górnicy pewnie będą protestować i politycy się ugną pod tym. Tak? Mieliśmy już do czynienia z tym, że spółka JSW była w bardzo złej sytuacji finansowej, no w momencie, kiedy węgiel był tani, to jest chyba zupełnie oczywiste, ale mimo to zawsze taka spółka może liczyć na dopłaty z państwa. Spółka prywatna już niestety nie. Odnośnie samego finansowania, to też patrząc na to, że teraz są wyższe stopy procentowe, no jest po prostu ciężej o to odpowiednie finansowanie, a więc myślę, że to jest istotny problem, zwłaszcza dla tych mniejszych spółek. No oczywiście, jeżeli spółka jest rentowna, bardzo dobrze, bardzo fajnie zarabia, to to nie jest aż tak duży problem, ale myślę, że warto to zaznaczyć. I w pytanie, w jaki sposób my powinniśmy podchodzić do tych małych, średnich przedsiębiorstw, moim zdaniem właśnie to jest długi termin. Trochę to, co pokazałem na wykresie. WIG, sWIG 80, mWIG 40 dużo lepiej w długim terminie zachowywało się od WIG-u 20. WIG 20 może mieć momenty, w których będzie się lepiej zachowywać od tych mniejszych indeksów, od indeksów z mniejszymi spółkami, ale bardziej patrzyłbym na to jako wyjątek od reguły niż jako regułę. Dlatego moim zdaniem ten dłuższy termin jest tutaj istotny. I też to, o czym wcześniej mówiliśmy, że te spółki często nie są zauważone przez inwestorów, bo są słabiej pokryte. To jeżeli ty zainwestujesz w taką spółkę, to bardzo często wpada się w taką pułapkę psychologiczną, to znaczy przeanalizowałem spółkę, widzę jej potencjał, mocny potencjał, którego rynek nie dostrzega, to już myślę, że zaraz za 5 minut dosłownie wszyscy inni przeanalizują tę spółkę i to zobaczą, więc muszę w tym momencie wszystko zainwestować. To jest myślę, że duży błąd i często wkurzamy się, jak nie wiem, po tygodniu, miesiącu, dwóch miesiącach nic się na spółce nie dzieje. Czasem jest tak, że ze względu właśnie na to gorsze pokrycie trzeba czekać kwartałami, czasem nawet latami na wzrost wartości takiej spółki. Ja pamiętam, ja to przeżyłem na chociażby spółce Recykl, która robiła takie nową inwestycję w Chełmie, chyba w 2019 roku. Ja jakoś chyba 2017 albo 2018 jakoś tak w nich zainwestowałem po okolicy 20 zł, bo widziałem, że ten nowy zakład fajnie zwiększy moce produkcyjne. No i tak ten kurs się kisił na 20 zł chyba przez półtora roku, czy nawet troszeczkę dłużej. Ja stwierdziłem, dobra, nie będę kisił tutaj kasy, wychodzę z tej spółki. Oczywiście jak wyszedłem, tam po paru miesiącach spółka poszła, teraz jest chyba do góry poszła, teraz chyba jest, nie wiem, po 70 albo 80 zł. Ale ja wtedy rzeczywiście za szybko z tego wyszedłem. Po prostu trzeba się przyzwyczaić, że w tego typu spółkach bardzo często potrzebna jest cierpliwość. Też jakby jeżeli inwestujemy w te małe, średnie przedsiębiorstwa, to warto mieć kilka z różnych branż, zupełnie różnych dziedzin, żeby mieć tę dywersyfikację w portfelu, tak? No bo jeżeli mam na przykład u siebie dewelopera i producenta mebli, to nie do końca jest dywersyfikacja, ze względu na to, że to są jednak branże dosyć mocno połączone. W małych, średnich przedsiębiorstwach naprawdę jest masa, masa całych branż, które możemy wybrać właśnie do naszego portfela inwestycyjnego. No i ważna jest oczywiście odpowiednia analiza i selekcja tych spółek, czyli tutaj tak samo jak przy dużych spółkach, tak samo w małych musimy patrzeć na finanse, na ewentualną przyszłość, na rynek, jaki obecny jest, na jakieś zawirowania gospodarcze, ewentualnie polityczne, one też mogą mieć wpływ. Więc tutaj dokładnie tak samo jak w przypadku spółek dużych, ale jak mówię, można znaleźć swoje przewagi właśnie w tych spółkach małych. No i biorąc pod uwagę te mniejsze spółki, jak mówiłem, tam jest większa zmienność, no więc jednak warto cały czas monitorować to, co się dzieje na tych spółkach, co się dzieje w samej spółce, jak i w całej branży, no bo przez tę mniejszą płynność te spółki mogą dużo mocniej reagować na jakieś potencjalne zmiany. Też biorąc pod uwagę takie mniejsze spółki, myślę, że istotna tam jest rola zarządu, to znaczy my powinniśmy patrzeć, jak zarząd wygląda, czy ma na przykład akcje, czy na przykład w zarządzie jest założyciel spółki, to zawsze idzie na plus, bo dzięki temu on moim zdaniem będzie lepiej dbał o to przedsiębiorstwo. Jest mniejsza szansa na jakieś manipulacje właśnie ze strony zarządu. Tutaj to zarządzanie kryzysowe będzie lepsze w momencie, kiedy jesteśmy w 100% odpowiedzialni za spółkę, a nie jesteśmy tylko tam jakimś prezesem, który i tak znajdzie gdzie indziej pracę, jeżeli coś się wydarzy. Moim zdaniem to jest przewaga tych mniejszych podmiotów, zwłaszcza podmiotów prywatnych. No i warto mieć tę strategię wyjścia, czyli wchodzimy w spółkę i zanim w spółkę wejdziemy, wypisać sobie jej plusy i minusy, wypisać, dlaczego weszliśmy. I teraz, jeżeli po roku na przykład te nasze założenia początkowe się nie spełniają, czyli już tych plusów nie ma, jest coraz więcej minusów, to powinniśmy z tego wyjść, ale to można określić tylko w momencie, kiedy jeszcze przed dokonaniem inwestycji zrobimy taki spółkowy rachunek sumienia, tak? Czyli zobaczymy, co tam jest, co tam działa, co tam nie działa, czyli warto mieć jasną strategię wyjścia z inwestycji już jeszcze przed wejściem, jeszcze przed włożeniem tam pieniędzy. No i tak podsumowując ten nasz dzisiejszy odcinek, myślę, że dzisiaj troszeczkę krócej było. Jest moim zdaniem dużo plusów inwestowania w małe, średnie przedsiębiorstwa. Oczywiście mówiąc w kontekście giełdowym, tak? To nie chodzi mi o takie misie po prostu jakie myślimy, czyli malutkie firemki, tylko bardziej właśnie te mniejsze przedsiębiorstwa z polskiej giełdy. Myślę, że jest naprawdę dużo plusów, minusy też są, ale minusy sprowadzają się do jednego.
Większej zmienności i mniejszej płynności, co my możemy w pewnym sensie pokonać, po pierwsze skuteczną, dobrą analizą, po drugie cierpliwością, bo jeżeli jest mniejsza spółka, ona może minus 6, minus 8 zrobić w ciągu miesiąca bez żadnego powodu, po prostu ktoś większy wychodzi, ale jeżeli rzeczywiście ona ma wewnętrzną wartość wyższą niż ta obecna cena, no to powinna dać nam zarobić nie wiadomo w jak długim czasie, tak? No bo jak mówiłem o tym chociażby recyklu, tamten kurs kisił się naprawdę długo i często tak jest, że ten kurs po prostu długo się kisi, ale właśnie ta cierpliwość może nam pozwolić na fajne wyniki finansowe związane właśnie z małymi, średnimi przedsiębiorstwami, oczywiście w kontekście giełdowym. Napisz mi w komentarzu, czy ty też patrzysz na te mniejsze przedsiębiorstwa. Mniejsze przedsiębiorstwa, mówię właśnie o tych mniejszych, niższych indeksach, ewentualnie ogólnie spółkach z WIG-u, ale nie biorę pod uwagę New Connect, no bo jednak New Connect, tam jest tych ryzyk trochę więcej, moim zdaniem przynajmniej. Więc powiedz mi, co ty o tym myślisz i czy też masz w portfelu właśnie te spółki mniejsze z mniejszych indeksów, czy jednak skupiasz się na tych potężnych przedsiębiorstwach. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków. No i cześć, trzymaj się.